Cały świat jest w naszych rękach, właśnie o tym ta piosenka. Możesz dbać o cały świat, chociaż masz niewiele lat. Cały świat jest w naszych rękach, właśnie o tym ta piosenka.
Fantastyczny festiwal piosenki przedszkolnej, który mamy okazję obserwować w przedszkolu numer 1, właśnie trwa. Dzieci są świetnie przygotowane, trochę zestresowane, ale piosenki świetnie dobrane do możliwości małych wokalistów. Występy niesamowite, barwne, kolorowe, również aranżacja strojów świetnie tutaj przygotowana przez panie opiekunki. Piękna uczta muzyczna, publiczność przedszkolna zachwycona. Występy rówieśników bardzo się podobały. Gratuluję organizatorom, ale przede wszystkim gratuluję tym, którzy mieli odwagę wystąpić przed swoimi rówieśnikami, mieli odwagę przygotować piękne, niełatwe teksty. No i przede wszystkim wielkie gratulacje dla organizatorów, którzy przygotowali ten drugi festiwal piosenki przedszkolnej w Strzegomiu.
Przywitała ptaki, co właśnie wróciły, gdy się tylko dowiedziały, że już nie ma zimy. Gdy się tylko dowiedziały, że już nie ma zimy. Wiosna, wiosna, tak piękna, radosna, słoneczna, pachnąca, przyrodą kwitnąca. Wiosna, wiosna, tak piękna, radosna, to takie proste, śpiewaj tak. Słowa ważne są ogromnie, a mój język świadczy o mnie. Dobre więc maniery wolę na ulicy i przy stole.
Dzisiaj w przedszkolu numer 1 z oddziałem integracyjnym w Strzegomiu odbywa się międzyprzedszkolny festiwal piosenki Polskie Przeboje. Jest to w sumie drugi festiwal związany z tym, że wcześniej była, no niestety była pandemia, mieliśmy troszkę ograniczenia i pierwszy festiwal był to festiwal wewnątrzprzedszkolny, ale udał nam się znakomicie w tamtym roku i Rada Pedagogiczna zadecydowała, że rozszerzy formułę tego festiwalu na Festiwal międzyprzedszkolny. Także w tej chwili prezentuje się 13 dzieci 5-6-letnich z oddziałów przedszkolnych i z przedszkoli z naszego miasta, ze Strzegomia. Jury na pewno będzie miało trudny wybór. Oprócz zdolności wokalnych pod uwagę będą brane walory głosowe, muzykalność, interpretacja utworu muzycznego oraz osobowość sceniczna. Wszystkie dzieci otrzymają statuetki, wiktory, dyplomy oraz piękne prezenty. Mam nadzieję, że Międzyprzedszkolny Festiwal Piosenki Polskie Przeboje na stałe zagości w harmonogramie naszych imprez, uroczystości w przedszkolu numer 1 z oddziałem integracyjnym w Strzegomiu.
Stoi jeziora, stoi lipka zielona, a na tej lipce, na tej zielonienki się ptaszkowie śpiewają. Jesteś mamą, skarbem mym, kocham ciebie z całych sił. Jesteś wszystkim tym, co mam, wszystko tobie jednej dam. Jesteś mamą, skarbem mym, kocham ciebie z całych sił. Jesteś wszystkim tym, co mam, wszystko tobie jednej dam. Nie wiem, czy wiesz, że złość to straszny zwierz. Wyciąga pazury i często bywa zły. Bo bez kobiet na tym świecie byśmy nie przetrwali. Choć przyznaj się, że my także jesteśmy wspaniali. Bukiet kwiatów dzieci wręczę, piękny kwiaty sama, delikatny i pachnący, uroczy sama.